Szanowni Państwo, dynamiczny rozwój lokalny jest priorytetowym wyzwaniem stojącym przed każdym samorządem gminnym czy też powiatowym, niezależnie od wielkości czy też położenia geograficznego. Skuteczne zarządzanie rozwojem miasta wymaga kompetentnej administracji samorządowej i optymalnego wykorzystania potencjału instytucjonalnego. Podczas Forum Rozwoju Lokalnego organizowanego przez Związek Miast Polskich w dniu 17 grudnia będziemy mieli okazję zapoznać się z nowym, praktycznym narzędziem pozwalającym na samoocenę rozwoju instytucjonalnego w trzech wymiarach: wzmacniania rozwoju lokalnego, doskonalenia świadczenia usług oraz wzmacniania wewnętrznych procesów zarządzania w urzędzie. Spotkajmy się online 17 grudnia. Serdecznie zapraszam.
Dla Związku Miast Polskich aspekt wsparcia rozwoju instytucjonalnego miast zawsze był sprawą ważną. Realizowaliśmy to w latach ubiegłych zarówno poprzez inicjowanie zmian prawnych dotyczących funkcjonowania samorządu, jak i poprzez udostępnianie narzędzi wspierających zarządzanie. Dzisiaj otworzyły się nowe możliwości. Zespół OECD, nasz partner w programie Rozwój Lokalny realizowany ze środków norweskich, przygotowało na bazie doświadczeń międzynarodowych metodę samooceny, którą będzie można wykorzystać do takiej właśnie krytycznej oceny własnych metod planowania i wdrażania działań samorządu. Na pewno warto dokonać takiego kompleksowego przeglądu własnych praktyk zarządzania w kontekście doświadczeń międzynarodowych i na tej podstawie świadomie wybrać, które z nowoczesnych mechanizmów i technik zarządzania warto wybrać i wdrożyć oraz w jakiej kolejności. Zapraszamy Państwa do uczestnictwa w Forum Rozwoju Lokalnego w dniu 17 grudnia, gdzie eksperci OECD i Związku Miast Polskich zaprezentują narzędzie samooceny rozwoju instytucjonalnego w jednostkach samorządu lokalnego.